Gościącego w szkole naszej, jednocześnie patrona tego konkursu, pana prezydenta, doktora Romana Szumleja, prezydenta miasta Wałbrzycha. Witamy serdecznie. Witam bardzo serdecznie pana Zygmunta Nowaczyka, zastępcę prezydenta miasta Wałbrzycha.
Dziewiąty już o wiedzy o obronie cywilnej, ale wiedzy o obronie cywilnej nie tylko teoretycznej, ale również oceniający sprawność uczniów szkół gimnazjalnych w reagowaniu na sytuacje, które nam przynosi życie, na sytuacje zagrożenia zdrowia, życia, sytuacje zagrożenia mienia, które może się zdarzyć, bo są przecież wypadki, są powodzie, są sytuacje pożarowe. Wspomniałem Przekazując moje refleksje uczniom, że zbliżają się wakacje i wakacje zwykle, tak się niestety składa, wiążą się z większą częstością występowania wszelkiego rodzaju sytuacji kryzysowych. I wiedza o obronie cywilnej, ale nie tylko ta teoretyczna, ale również sprawdzająca praktyczną gotowość do reagowania młodzieży w sytuacjach kryzysowych jest właśnie tematem dzisiejszego, dziewiątego już konkursu o charakterze powiatowym. I bardzo cieszę się, że tyle szkół, tyle gimnazjów nie tylko z Wałbrzycha, ale również ze Starych Bogaczewic bierze udział w tym konkursie, bo to pokazuje, że to jest ciekawe, atrakcyjne, nikt nikogo nie zmuszał, to jest udział w tym konkursie pokazuje, że jest taka potrzeba wśród uczniów, wśród młodzieży, aby tą wiedzę pogłębiać. Ja jako lekarz od prawie 30 lat praktykujący powiedziałem, że tak się składa, że te sytuacje zagrożenia zdrowia i życia, w których musimy i chcemy okazać pomoc, i to najlepiej, żeby to była pomoc kwalifikowana, zdarzają się wtedy, kiedy ich się najczęściej nigdy nie spodziewamy. I dobrze, że ta część medyczna, pomaganie ludziom w stanach zagrożenia życia jest ważnym, może nawet dominującym składnikiem tego obszaru, który wiąże się z tym konkursem. Można łatwo nacisnąć telewizor. No jakby tak na to popatrzeć, to tyle pytań nam się wydaje. Radości. Co? Chcesz zobaczyć, jak wygląda? Tak? Super. Widzisz, te pytania medyczne są naprawdę banalne? No a ja uważam, że nie jest banalne. Proszę utrzymać sobie myślę, że możemy właśnie. A powiedz, czy dobrze znaleźliście się do domu? Proszę? Banalne. A co byście 18? No dobrze, to jest świetnie, tak? Świetnie jesteście, a nie wszyscy mieli
Publiczne Gimnazjum Nr 3 w Wałbrzychu organizuje konkurs obrony cywilnej od 9 lat. Corocznie bierze w nim udział szkoły z miasta Wałbrzycha, jak i również szkoła ze Starych Bogaczowic. Staramy się, aby konkurs corocznie był konkursem bardzo atrakcyjnym, żeby po każdym konkursie uczestnicy wychodzili zadowoleni. Dlatego też staramy się o zapewnienie nagród tutaj już na finale. Uczestnicy co roku mają do wykonania praktycznie te same zadania. Jest to test w zależności od ilości pytań, jest to 36-40 pytań z zakresu pierwszej pomocy przedmedycznej. Jest to zakres z przedmiotu edukacja dla bezpieczeństwa, ale również jest to tematyka powiązana z zarządzaniem kryzysowym, ochroną przeciwpożarową, ochroną przeciwpowodziową. Oprócz tego praktyczna część składająca się corocznie z rzutu granatem, jak i również biegiem sprawnościowym, gdzie uczestnicy biegną z noszami po wytyczonej trasie. Jak powiedziałem, nasz konkurs to już 9. edycja w tym roku. Corocznie byliśmy organizatorami tego konkursu i mamy nadzieję, że 10. Okrągła impreza będzie dla nas również bardzo atrakcyjna i również dla młodzieży z miasta Wałbrzycha. Staramy się, aby również szkoły poza miasta Wałbrzycha brały w nim udział. Idzie to małymi kroczkami, aczkolwiek mam nadzieję, że za rok, kiedy będzie ta okrągła rocznica tu tego konkursu, będzie możliwość, żeby również porównać się pod względem sprawnościowym, jak i wiedzowym, również z tymi szkołami, które są spoza Wałbrzycha. Każdy uczestnik takiego konkursu ma bagaż doświadczenia. To doświadczenie na pewno wykorzysta później w przyszłości w postaci udzielania tej pierwszej pomocy, bo jest priorytetem Żeby mieć podstawy udzielania tej pierwszej pomocy przedmedycznej, zachowania się w określonych sytuacjach bezpieczeństwa, wzywania odpowiednich służb ratowniczych. To wszystko tutaj poznajemy na tym naszym konkursie. Jest to może zbyt mała liczba osób, jakby się chciało, żeby było to o wiele więcej, ale cząstka tworzy większość. Także mam nadzieję, że przyszłościowo to zaowocuje tym, że każdy będzie mógł się czuć na 100% bezpieczny w określonych sytuacjach zagrożenia. Dziękuję.
Dobra, zamiesz się.